Siema, siema, ja jestem Hubson, to są Pogromcy Mitów, to już wszyscy wiemy, nie będę się powtarzał, ale słuchajcie, to co wam muszę powiedzieć, to że świat się naprawdę kończy. Żeby wam mniej więcej nakreślić całą sytuację, to ostatnio pomyślałem sobie, że fantastycznym pomysłem będzie to, żeby zamówić prezenty przed 22 grudnia. No bo mi to ogólnie tak się zdarzało prezenty zamawiać, że pół z nich to nie dojeżdżało w ogóle na czas. No ale mniejsza. No i tak sobie zamawiam, zamawiam to, tamto, siamto i mówię, o! Dzisiaj będę, to znaczy w te święta będę szczodrym Mikołajem. No ale z uwagi na to, że wszystkie pomysły mi się wyczerpały, no to wpiszę w Google'a, zobaczę, co ciekawego wyskoczy. Także wpisałem prezenty pod choinkę i sami zobaczcie, co mi wyskoczyło. Wyskoczyło mi jakieś giga drogie piwo z Media Expert, wyskoczyły mi skarpety w bigos, jakiś odrdzewiacz, no i na końcu jeszcze niebieska figurka papieża. O co tu chodzi w ogóle? Jak macie jakiś pomysł, to standardowo dajcie znać w komentarzu i zaznaczam, bo wiem, że takie komentarze się pojawią, żadnych cycków anime nie oglądałem, z góry uprzedzam. Tymczasem zapraszam na telezakupy Mango. Zamiast kupić bochen chleba, weź ze zniżką grę w Eneba. Znasz to uczucie, kiedy pograłbyś se w gierkę jakąś fajną, ale każdą grę ze swojej półki ograłeś już 100 razy, a twoja płyta z Vice City jest porysowana bardziej niż auto twojej żony po sobotnich zakupach? Ja nie znam. W sumie to jak ty też nie znasz, to nie szkodzi, ponieważ najważniejsze jest to, że jeżeli szukasz jakiejś gry, do ładowania czy innej tego typu rzeczy, to i tak warto wejść na Enebę, ponieważ istnieje spora szansa na to, że to, czego szukasz, znajdziesz tam w niezłej cenie. Linki jak zawsze znajdziecie w opisie. Spróbuj w misji na menedżerskim szczeblu załadować całe auto braćmi z gangu i dopiero podjechać po VIP-a. Gdyby nie było ciekawego efektu, spróbuj zostawić jedno miejsce wolne. Ciekawe, jak gra na to zareaguje. Moi drodzy, zanim przejdziemy sobie do testowania sugestii numer 1, to mam do was dwie sprawy. Mianowicie pierwsza sprawa, jakbym gadał trochę podejrzanie i trochę był taki w tym mówieniu dziwny po prostu, to sprawa jest taka, że jestem na jakichś kurde narkotykach od lokalnego dealera, które notabene poradziła mi jedna z widzek o imieniu Ada. Ada, bardzo ci dziękuję raz jeszcze. Nie wiem, coś się popsuło ostatnio. Boli jak 102, nie jestem w stanie prawie gadać. No i druga sprawa, jak widzicie, zainstalowałem sobie naprawdę pięknego, fantastycznego Winter Moda, na którym teraz przez jakieś, nie wiem, 3 miesiące pewnie będziemy sobie serię z Pogromców Mitów nagrywać. No i teraz, jakbyście mieli ochotę sobie takiego moda właśnie zainstalować, to ja pokazywałem, jak to robić rok temu. Ten poradnik, z tego co widziałem, jest w miarę aktualny, więc jeżeli macie ochotę, to proszę bardzo, częstujcie się. Co chciałem, to powiedziałem, więc możemy sobie odpalać misję Management Issues i zobaczyć, kurde bele, czy coś ciekawego się wydarzy, jak wpisałem sobie kod na policję i zobaczyć, czy coś ciekawego się wydarzy, jak zrekrutujemy naszych ziomali do gangu. Oczywiście w trakcie trwania tej misji, tylko teraz pytanie jak, a właściwie to jakie skiny miały te nasze ziomki na tym modzie. Ale chyba to są właśnie te, które się zespawnowały. Także podchodzimy, weźmy sobie rękę zwykłą i zrekrutujmy kilku.
A? Czemu się nic nie dzieje? Kurczę, to jest ten sam problem co w misji, no chociażby tej całej Badlands, gdzie nie mogliśmy sobie naszych ziomków rekrutować. Ale bez sensu. No to moi drodzy, to chyba nie możemy sobie tej sugestii sprawdzić, co? Dobra, to minimalna zmiana planu. Weźmiemy sobie i naszych ziomków zrekrutujemy, zanim jeszcze rozpoczniemy misję. Także teraz trzech ziomali należy do naszej ekipy. Skipniemy sobie cutscenkę i czy tych trzech ziomków jest dalej z nami? No ogólnie ziomki nie zniknęły, ale nie są w naszej ekipie, zobaczcie. Kurczę. No to moim zdaniem ta sugestia jest nie do przetestowania w takim razie. Dobry był to pomysł, ale Rockstar nas przechytrzył. Możliwe, że dzieje się tak, ponieważ gra uruchamia skrypt na zamykanie drzwi przez CJ'a. W skrypcie może być napisane, że na początku zamykania drzwi CJ trzyma kierownicę oburącz i czeka na zmniejszenie prędkości, aby te drzwi zamknąć. Fajnie by było, jakbyś sprawdził, czy sytuacja podczas gdy drzwi są całkowicie wyrwane jest identyczna. Pozdrawiam. Nie wiem jak wam, moi kochani, ale mi się wydaje, że jest to całkiem sensowna teoria. Gdyby kogoś nie było na odcinku poprzednim, to już mówię, o co chodzi. Mianowicie ta sugestia dotyczy tego, że animacja skręcania kierownicą, którą teraz widzicie, zostaje zablokowana w momencie, kiedy CJ ma otwarte drzwi. Już wam to oczywiście pokazuję. Wsiądziemy sobie z tej strony. Nie będziemy tych drzwi zamykać i zwróćcie uwagę, co się dzieje, nie? Nagle CJ przestaje kręcić kierownicą. My oczywiście skręcamy, a CJ nie wykonuje nawet najmniejszego ruchu. Zobaczcie. I dla mnie wydaje się to sensowne z tego powodu, że faktycznie może być tak, że w momencie, kiedy drzwi tego pojazdu są otwarte, to gra włącza skrypt, który odpowiada za to, że CJ chce te drzwi zamknąć. No i to oczywiście powoduje to, że on nie kręci kierownicą, bo cały czas próbuje tak jakby zamknąć te drzwi. No i tutaj w momencie, kiedy te drzwi są urwane, to zobaczcie, że sprawa się zmienia. No i ta sytuacja właśnie doskonale to pokazuje. Drzwi nie są zamknięte, ale też ich w ogóle nie ma, więc CJ nie ma co zamknąć, a tym samym dalej ta cała animacja kręcenia kierownicą jak najbardziej cały czas działa. Więc sugestia moim zdaniem jak najbardziej pykła. Ej, a może jak wpiszesz kod BubbleCars i uderzysz tego Sabrę innym autem, to go ruszysz. To jest generalnie ostatnia rzecz, jaką sobie zbadamy, zanim przejdziemy do skryptu, który podesłał Seba, który umożliwi wejście do tego całego Sabre tych dwóch pajaców. No i oczywiście jeszcze będzie takie szybkie, małe przypomnienie dla osób, które być może poprzednich odcinków nie oglądały. Chodzi cały czas o tego Sabrego, którego nie można ruszyć z miejsca. W naszym przypadku zarówno teoretycznie, jak i praktycznie, bo żeśmy tutaj mnóstwo, mnóstwo sposobów przetestowali, a i tak tego dziada ruszyć po prostu nie mogliśmy. Ale no właśnie, jeszcze żeśmy kodu Bubble Cars nie testowali. Gdyby ktoś nie wiedział, jak się mniej więcej zachowuje kod Bubble Cars, to zachowuje się właśnie w taki oto sposób. Więc no słuchajcie, to jest, mi się wydaje, naprawdę bardzo rozsądny pomysł.
A już myślałem, że jesteśmy w ogródku, że już przywitamy się z gąską, a tu dupa. Znowu nic. Ale mam lepsze. Zobaczcie, że na cysterkę też to nie działa. Możemy uderzać do woli i nic się nie dzieje. I to samo jest z cysterną. Też po prostu kod Bubble Cars w jej przypadku nie działa. No i tyle. Odblokowałem Ci możliwość proszenia homies o cyknięcie fotki w misji Badlands, a także wsiadanie do auta pracowników stacji w misji Tanker Commander. Zobacz teraz co i jak. No dobra, z uwagi na to, że wszystkie tak naprawdę sposoby na misję Tanker Commander oraz na misję Badlands poległy, to zaoferował się Seba z pomocą na szczęście i on w pliku main SCM coś tak pozmieniał, że w tym momencie raz, że będziemy w stanie wsiąść do auta w misji Tanker Commander, a dwa, będziemy mogli rekrutować do naszego zespołu ziomków z GSF, w sensie no w czasie misji Badlands i do tego te ziomki będą mogły robić nam fotkę, więc no dzięki sobie będziemy mogli sobie zobaczyć, jak gra zareaguje, jak ją troszkę, w sumie to trochę nawet nie wiem jak to nazwać, bo zmieniamy tak naprawdę grę od podszewki, od podstaw, nie? Możemy dzięki temu robić w niej coś, czego robić de facto nie mogliśmy. Po prostu. I zobaczmy, czy teraz rzeczywiście będziemy mogli sobie do tego Sabrego wsiąść. Uwaga, uwaga. Aha, możemy, spoko. Odstawmy sobie tego Sabrego bardzo daleko od misji, nie? Może gdzieś właśnie w Las Venturas. Tutaj sobie go zostawmy. No i sprawdźmy sobie teraz oczywiście, co się wydarzy. Czy gra się skreszuje? Czy być może jednak nic się nie stanie? Nic się nie stało. A zobaczmy sobie jeszcze jedną rzecz, mianowicie teraz tego Sabrego odstawię w konkretne miejsce. Dajmy na to, że no niech to będzie gdzieś tutaj koło tego garażu tuningowego. Zostawmy sobie go tutaj i teraz sobie za chwilę zobaczymy, czy jak będziemy tę misję kontynuować, to czy ten Sabre, którego odstawiliśmy, dalej będzie w tamtym miejscu, gdzie go zostawiliśmy, czyli pod Transfenderem. Czy ten Sabre się po prostu nie zduplikował, nie? No i co, obstawiacie, że będzie on stał na swoim miejscu? No jak widać nie. Czyli on nie został jakby zduplikowany, drugi model taki sam nie został dany postaciom, które nam gonią, które nas gonią, przepraszam, tylko po prostu ten Sabre, którego tu wtedy postawiliśmy, on się prawdopodobnie z powrotem do nich teleportował i dokładnie do tego samego modelu, do tego konkretnego oni wsiedli, żeby nas gonić. Tak mi się wydaje. No i dalej mamy misję Badlands. Zobaczmy, czy możemy naszych ziomów rekrutować. Jak najbardziej tak, tylko dlaczego oni uciekają? Ej, come on. Przypominam tylko, że będziemy teraz starali się wykonać misję w ten sposób, bo w tej misji chodzi o to, żeby zrobić fotkę zabitego celu dla Tenpenniego. I teraz będziemy starali się wykonać tę misję w taki sposób, aby to nasi ziomkowie zrobili fotkę tego celu. I zobaczymy, czy misja będzie kontynuowana, czy będzie wymagała od nas tego, abyśmy to my tę fotkę zrobili.
<laughs> Co jest grane? Gdzie wy wchodzicie, jełopy? Tutaj. Let's go. Jak widzicie sami, napis wyskoczył. Możemy dać naszym ziomkom aparat. No i uwaga, nie? Czy gra to zaliczy? Cyknijmy fotkę. Hops. I dalej jest fotograf the body. Zobaczcie. Jeszcze raz spróbujmy sobie, żeby tego gościa było lepiej widać, nie? O, teraz. No i nie. I dalej dupa. Dobra, czyli nawet mimo tego, że Seba nam przygotował skrypt pod to, żebyśmy mogli grę oszukać, to i tak się okazuje, że to my, jako że CJ, no musimy zrobić fotkę temu celowi, którego to zabiliśmy. Więc no i w tym przypadku, w sensie i w przypadku misji Tanker Commander, i w przypadku misji Badlands, oszustwo na nic się zdało. Rakiety oraz działko zamontowane w Hunterze są znacznie mocniejsze niż minigun i rakietnica, które nosi przy sobie CJ. No tak wam szczerze powiem, że na początku to nie wiedziałem trochę, jak się za to zabrać, ale finalnie postanowiłem, że wszystkie te działka, wszystkie te rakietnice będziemy sobie testować w oparciu o rozwalanie różnych pojazdów. Zniszczymy sobie AT-400, helikopter Maverick, potem ciężarówkę, potem jakąś tam łódź wybiorę. I na koniec zobaczymy sobie jeszcze, jak te wszystkie działka i rakietnice będą zachowywały się w przypadku aut niezniszczalnych. To znaczy wiemy, że w przypadku CJ'a, jak on używa sobie rakietnicy albo miniguna, no to wiemy, że ta rakietnica i ten minigun, one nic nie dają i auta niezniszczalne dalej są niezniszczalne. Nie jesteśmy w stanie ich po prostu w ten sposób zniszczyć, więc zobaczymy, jak działa Hunter, no i działko oraz rakiety podczepione do niego. To tu może od razu powiem, że sprawdziłem na szybkości Hunterka, zarówno działko, jak i rakiety, no i jak widzicie, ani to, ani to nie daje sobie ani trochę rady z niezniszczalnymi samochodami. Typu właśnie ta cała brawura w alejce. W sumie całkiem ciekawa rzecz okazała się przy okazji badania zasięgu, mianowicie minigun ma dużo lepszy zasięg aniżeli działko, które znajduje się w Hunterze. Z kolei jeżeli chodzi o same rakiety, no to tu można uznać, że one mają dokładnie albo prawie dokładnie taki sam zasięg jak rakiety wystrzeliwane z bazuki. Dalej mamy testy rakietowe na Mavericku, na łodzi i na ciężarówce. No i de facto rakiety hunterowe, jak i rakiety bazukowe są dokładnie takie same. Minimalna rozbieżność pojawiła się na przykładzie samolotu AT-400, gdzie w przypadku Huntera potrzebowałem oddać o jeden więcej strzał, aby ten samolot zniszczyć. No i na końcu oczywiście jeszcze test działek, też oczywiście na przykładzie łódki Tropic, na przykładzie Line Runnera, na przykładzie Mavericka oraz na przykładzie samolotu AT-400. No i tutaj powiem wam, że no ciężko dostrzec jakąkolwiek, nawet najmniejszą różnicę. Oba te działka są po prostu zabójcze, no i potrzebują moim zdaniem dokładnie tyle samo czasu, aby rozprawić się z oponentem. Także tak na szybko podsumowując, to jeżeli już mielibyśmy wskazać na siłę, co jest lepsze, czy używanie Huntera, czy klasycznych broni, no to wychodzi na to po tych testach, że bronie są lepsze. Ale naprawdę te rozbieżności są bardzo, ale to bardzo minimalne.
Jeżdżąc na dachu cudzego samochodu na autostradzie, po strzeleniu w jego dach z dowolnej broni, zacznie szybko jechać. Następnie strzel z rakiety samonaprowadzającej w samochód przed tobą, a rakieta ta będzie leciała obok ciebie. Biorąc pod uwagę to, co czasami się dzieje na autostradzie, to boję się, że to nie będzie wcale takie proste do przetestowania, no ale zobaczymy. W każdym razie mam już potrzebny sprzęt, teraz wypadałoby złapać jakiegoś stopa, który właśnie nadjeżdża. No i szczerze wam przyznam, że tego efektu to jestem bardzo ciekawy. Jestem bardzo ciekawy, co tu się po prostu wydarzy. Okej, strzelmy w gościa. On będzie jechał wtedy szybciej. Namierzmy auto, które jest przed nami. To był chyba ten efekt. To był efekt, o który nam właśnie chodziło. Raz jeszcze, uwaga. Ale to zajebiście wygląda, guys! Ale to właśnie pokazuje, ile opcji na zabawę jest w GTA San Andreas. Nawet taka pierdoła jak cieszy, jak to w ogóle fajnie wygląda. Jak ta rakieta jak leci, jak ona zajebiście wygląda. Zobaczcie. No kozak po prostu. A najlepiej to wygląda w przypadku samochodu, który naprawdę znajduje się blisko nas. O, tak jak tutaj, nie? Zobaczcie, ta rakieta leci nawet za nami, ona nas teraz nie jest w stanie nawet dogonić. Zobaczcie, jaki efekt kozacki jest. No mega to dobre, a w ten sposób? Nie no, w ten sposób to raczej nic ciekawego nie uzyskamy. Jeszcze jeden teścik. Ej, o co tu chodzi? Gdzie jest ta rakieta? Ona znowu nie mogła nas dogonić. Patrzcie, patrzcie, jaki efekt, wow, wow! Prawie nas znokautowała nasza własna rakieta. No moi drodzy, mit z wielką przyjemnością mogę potwierdzić. Kozaczek. W Angel Pine masz kontenery na śmieci, które możesz podnieść wózkiem widłowym z prostokątnym logo. Podnieś je końcówkami wideł w wózku widłowym i postaw na DFT-30. Opuszczając na pakę, w końcu się odczepi od wideł. Odjedź DFT, a śmietnik będzie lewitował w powietrzu. To może być też mit, w którym uzyskamy bardzo ciekawą próbę jak w poprzednim micie i nawet z tego co widzę dosyć szybko udało nam się chyba znaleźć kontener, o który może chodzić. W sensie śmietnik po prostu, nie? Wydaje mi się, że chodzi właśnie o ten, ponieważ one mają takie prostokątne logo, więc o ile my sami ich nie możemy przesuwać, o tyle za chwilę powinno się to zmienić, kiedy sobie zespawnujemy wózek widłowy, nie? A przynajmniej tak nam powiedział twórca tego mitu. Dobra, spawnujemy sobie forklifta. No i chwila prawdy, nie? Podniesiemy czy nie podniesiemy tego dziada? Uwaga. Uuu, no moi drodzy, chyba <laughs> łatwo chyba nie będzie, nie? Ale grunt, żeby była dobra zabawa. O, ruszyło, ruszyło się. Dosyć szybko jednak. No i moi drodzy, elegancko. Możemy sobie taki kubełek transportować. No i teraz, moi drodzy, musimy sobie go jakoś tam sensownie załadować na ten pojazd tutaj, na pojazd DFT-30. Wydaje mi się, że chyba jest git, chyba wykonałem to tak, jak być powinno wykonane. No ale dowiemy się tego dopiero wtedy, kiedy sobie tym DFT-30 odjedziemy.
Oj, oj, ej, tak to wygląda, jakby trochę ten kubeł lewitował już teraz, nie? No, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, no i mamy to, co mieliśmy uzyskać. A ja w ogóle w jaki sposób to działa? I zobaczcie, to też jest mega ciekawe. Z jakiegoś powodu tutaj pod tym śmietnikiem jest kolizja. Tylko nie mam pojęcia, czego to kolizja jest. Zobaczcie, mega dziwne. Oj, to jest mega dziwne. A zobaczymy sobie jeszcze, czy ta kolizja działa w taki sposób, że ona też nie jest w stanie nam przepuścić kul z broni, na przykład z shotguna. Nie, tutaj już w tym przypadku jest zupełnie co innego. Zobaczcie, że ojeju, prawie mnie zabiło. Zmierzam do tego, że po prostu ta kolizja na kulę z broni nie działała. Cały czas mam w swojej głowie takie coś, że jak to jest w ogóle możliwe? Ta seria ma 6 lat, a wy <laughs> dalej takie ciekawostki podsyłacie. To jest kosmos. Dokładnie tak, że jesteście w stanie się czegoś takiego doszukiwać po tylu latach, to jest po prostu coś niesamowitego, nie? Bo wiele tych mitów naprawdę wygląda na autorskie. Więc prawdopodobnie... <laughs> Co tu się dzieje znowu? Więc prawdopodobnie samemu grając w tę grę coś takiego jesteście w stanie odkrywać i te oklaski wszystkie po prostu wam się, kurde, należą. Co tu dużo mówić. Jeszcze jedna próba, słuchajcie, żeby nie było, że to był przypadek czy coś. Dobra, jakoś poszło. No i teraz pytanie, czy zadziała to w dokładnie taki sam sposób, czy być może jednak ten śmietnik opadnie? Nie no, jakby miał opaść, to by już to w tym momencie zrobił. A tak to ponownie udało nam się uzyskać dokładnie to samo. Tylko dziwne jest to właśnie, że no popsułeś mi test! Chciałem powiedzieć, że dziwne jest to, że ta kolizja na kulę nie działa, a na CJ'a z jakiegoś powodu działa. Jeżeli wraz z kodem na pojemność płuc zanurkujesz na długo pod wodę, to policja, gwiazdka po gwiazdce, będzie ci odpuszczać. No i biorąc pod uwagę te odkrycia z mitu numer 2 i mitu numer 3, to w to też troszkę zaczynam wierzyć, chociaż mi się to osobiście na początku wydawało totalnie abstrakcyjne i w ogóle totalnie nierealne, tak teraz byłbym skłonny na ten temat polemizować. Weźmiemy sobie na początku w takim razie, wbijemy kod na 6 gwiazdek wanted levelu. Kod na pojemność płuc mam już wbity. W sensie nie na pojemność płuc, tylko na nieograniczony limit tlenu pod wodą. O! No i teraz chyba w teorii, jak sobie zanurkujemy i będziemy tam długo, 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 długo czekać, to ten wanted level nam powinien się stopniowo zmniejszać. Także chyba taka trochę sytuacja powinna zaistnieć, jak w przypadku, kiedy uciekamy sobie policji gdzieś tam drogami wiejskimi, to może zdarzyć się to, że nam spadnie ta gwiazdka wanted levelu. Więc zakładam, że tu chodzi dokładnie o to samo. Ej, co się dzisiaj dzieje? To są tak fantastyczne odkrycia. What the fuck w ogóle? Zobaczcie, jedna gwiazdka mniej.
To czekajcie, teraz zrobimy sobie tak, że jeszcze tu popływam z 5 minut, może 6 i zobaczę, czy nam ten pościg nie spadnie do 5, 4 czy tam 3 gwiazdek wanted levelu, bo no tak po prostu może być. Piszę sobie jeszcze kod, słuchajcie, na przyspieszenie czasu, żeby aż tak długo w sumie mi to nie schodziło. No i jak na razie nic się nie dzieje. A według twórcy tego mitu powinno być tak, że te gwiazdki powinny spadać i spadać, nie? Tak trochę chyba w nieskończoność, aż do zera w sensie. No to powiem wam, że mam delikatną zagwozdkę. Co teraz robić z tym mitem? Czy go potwierdzić, czy jednak uznać, że no okej, jedna gwiazdka może spaść, ale nic więcej. I w ogóle też niesamowite jest to, że te kule z policyjnego śmigłowca są w stanie tak daleko pod wodę sięgać. To jest niesamowite, bez kitu. No wiecie, mi się wydaje, że ta kula, która wlatuje pod wodę, ona może razić oczywiście człowieka, nie wiem, metr, 2 metry pod wodą, ale potem gęstość wody po prostu ją spowalnia na tyle, że w pewnym momencie ona staje się w ogóle niegroźna dla człowieka. No a CJ jest bardzo głęboko, więc tutaj chyba no, <laughs> nie byłoby opcji, żeby taka kula zrobiła mu jakąkolwiek krzywdę. No dobra, myślę, że możemy sobie delikatnie to podsumować. O ile faktycznie jedna gwiazdka może spaść CJ-owi, o tyle nic więcej się nie dzieje. Także no, raczej mit możemy sobie w większej części zdecydowanie obalić, bo tu chodziło o to, że w pewnym momencie po prostu byśmy tych gwiazdek nie mieli w ogóle. No a w naszym teście spadek dotyczył raptem jednej gwiazdki. Nitro w samochodach wpływa też na przyspieszenie na wstecznym. To znaczy, patrząc na to, że w GTA San Andreas jest tak, że jak mamy zamontowane nitro i przyspieszamy, to przyspieszamy faktycznie sporo lepiej, aniżeli w samochodzie bez nitra, no to w teorii, jadąc do tyłu, no chyba też to powinno działać. Kurde, powiem wam, że nie wiem. Dajcie znaka, jeżeli macie o tym pojęcie, jakby to zadziałało w życiu prawdziwym. Jestem bardzo ciekaw. Natomiast no wiecie, kierując się tym, jak działa gra komputerowa, to raczej powinno być tak, że skoro nitro w grze wpływa na przyspieszenie, to wpływa na nie zarówno wtedy, gdy jedziemy do tyłu, jak i wtedy, gdy jedziemy do przodu, nie? Tak mi się wydaje. W ogóle kurde bele, szybko możemy na tym wsteku jechać. <laughs> Bez kitu. Na początku taka próba na oko, na sucho, żeby zobaczyć tak mniej więcej właśnie na oko, jak to działa. Odpalmy sobie niterko. No i czy tu rzeczywiście było lepsze przyspieszenie? No takiego, wiecie, efektu jakby rozmazywania się ekranu nie było, więc... O, widzicie? Więc ej, no ja powiem wam, że po tej próbie, że mi się wydaje, że owszem, nitro działa, ale wtedy, gdy trzymamy W, a gdy trzymamy S, to raczej żadnego ekstra efektu przyspieszenia nie ma. Zobaczmy sobie na ekranie podzielonym, jak to wygląda. No okej, wykonałem sobie 4 próby, pokazuję wam wszystko na spowolnionym tempie, no bo te prędkości maksymalne na wsteku, one są niskie, więc ciężko zauważyć jakiekolwiek różnice przy normalnym tempie. No a zwłaszcza ciężko takowe różnice zauważyć, no bo jak sami widzicie, takich po prostu nie ma. W przeciwieństwie do jazdy przodem, w tym przypadku, no niestety nitro nam po prostu nic nie daje.
Zapraszam Was teraz na wideo, które macie na górze po prawo. Jest to wideo, które pojawiło się ostatnio o GTA 6, a dokładnie mówiąc o rzeczach, które w GTA 6 po prostu będą, czyli no ogólnie o tym, co o GTA 6 wiemy. Dziękuję, że byliście, dziękuję bardzo mocno patronom, trzymajcie się i do zobaczenia, strzałeczka.